W tym wideo chcę Ci pokazać kolejny algorytm, którym będzie algorytm Selection Sort. I Selection Sort różni się od poprzedniego algorytmu, który omawialiśmy, czyli od Bubble Sort, tym, że układa posortowane liczby z lewej strony, inaczej jak to robił Bubble Sort, który układał posortowane elementy na prawej stronie. Więc Selection Sort y, robi to w ten sposób, że przechodzi sobie przez całą tablicę i szuka najmniejszego elementu. Jeśli znajdzie taki najmniejszy element, to przesuwa go w lewą stronę. No to zróbmy sobie takie pierwsze przejście i zobaczmy, w jaki sposób się to dzieje. Więc wybierzmy sobie na początek, że naszą najmniejszą liczbą jest nasz pierwszy element, czyli to dwadzieścia dziewięć. Jak wybierzemy sobie to dwadzieścia dziewięć, to szukamy sobie w prawą stronę, czy jest jakiś mniejszy element. No to przechodzimy sobie na dziesiątkę, no i dziesiątka jest mniejsza od tego elementu, od którego zaczęliśmy, czyli od tej dwudziestki dziewiątki, więc zaznaczamy sobie, że dziesiątka jest najmniejsza, czyli sobie ją zaznaczamy na czerwono. I przechodzimy sobie po kolejnych elementach, dwadzieścia trzy jest większe od dziesięciu, trzydzieści siedem jest większe i czternaście też jest większe. Czyli rozpoczęliśmy tutaj od dwudziestki dziewiątki i okazało się, że dziesiątka jednak jest mniejsza, no to musimy sobie zamienić te dwie liczby miejscami. I w tym momencie mamy już dziesiątkę posortowaną. I z tą resztą nieposortowanych liczb robimy dokładnie to samo. Czyli wybieramy sobie pierwszą liczbę i sprawdzamy, czy w prawą stronę jest jakaś mniejsza liczba. No to przechodzimy sobie w prawą stronę, no to dwadzieścia trzy jest mniejsze od dwudziestu dziewięciu, no to zaznaczamy sobie, że jest mniejsze. trzydzieści siedem jest większe od dwudziestu trzech, a tutaj czternaście jest mniejsze od dwudziestu trzech, no to zaznaczamy sobie, że czternaście jest najmniejsze. I wracamy sobie do elementu, od którego zaczęliśmy i okazuje się, że ta czternastka jest mniejsza, no bo ją właśnie znaleźliśmy, no to y, zamieniamy sobie te liczby miejscami. Bierzemy dwudziestkę trójkę, sprawdzamy, czy jest jakaś mniejsza liczba. Okazuje się, że nie ma, no to w takiej sytuacji nie musimy sobie tutaj już żadnej zamiany robić. Teraz stajemy na trzydziestce siódemce, sprawdzamy, czy jest jakaś mniejsza liczba, jest dwadzieścia dziewięć, no to zamieniamy sobie dwadzieścia dziewięć z tym trzydzieści siedem. I teraz zostaje nam tu już jeden ostatni element, no i tego elementu już nie mamy z czym zamieniać, nie mamy z czym porównywać, czyli po prostu już mamy posortowaną tablicę. I od razu możesz sobie w sumie tutaj zwrócić uwagę, że skoro ostatni element już nic z nim nie robimy, no to jak będziemy sobie implementować algorytm, to nie będziemy musieli już przez niego przechodzić. No to teraz spróbujmy sobie zaimplementować ten algorytm w JavaScriptie.
Więc tutaj już na początek przygotowałem sobie tą tablicę, którą będziemy sortować. Tutaj y, stworzyłem sobie funkcję sortującą, której tutaj y, implementację napiszemy. I jeszcze sobie skopiowałem y, z poprzedniego y, tutoriala tą funkcję zamieniającą elementy, żebyśmy sobie mogli ją tutaj reużyć. Jeśli nie wiesz, jak ta y, funkcja działa, no to możesz sobie wrócić do tego poprzedniego wideo, w którym omawiałem bubble sort i tam również opisałem, jak działa ta funkcja. Oczywiście możesz napisać swoją funkcję, która będzie zamieniała po prostu w tej tablicy wartość indeksu jeden z wartością indeksu dwa. Ok, więc teraz myślę, że już możemy zaczynać. No to od czego możemy sobie zacząć implementację tego algorytmu Selection Sort? Więc najlepiej jak sobie zaczniemy po prostu klasycznie od przejścia po wszystkich elementach. I tak jak pamiętasz, tutaj mówiłem, że przez ostatni element nie musimy przechodzić, no bo ten element już nie będzie z niczym zamieniany, czyli przechodzimy sobie po wszystkich elementach z wyjątkiem ostatniego elementu. No to utworzę sobie do tego pętlę for, w której będę używał zmiennej i, no i ta zmienna i będzie się zaczynała od zera, czyli będzie się zaczynała od samej lewej strony i będzie przechodzić aż do długości tablicy minus jeden, no bo nie chcemy przechodzić przez ostatni element. No to jak już przechodzimy po wszystkich elementach w tablicy, to musimy zobaczyć, co będziemy robić dla takiego każdego elementu w tablicy. No to zacznijmy sobie tutaj od początku. No i na przykład jest i zero, no i jesteśmy na tym dwadzieścia dziewięć. No to co musimy sobie zrobić z tą dwudziestką dziewiątką? Tak jak widzisz, jest ona tutaj już zaznaczona na czerwono, no bo zaznaczamy sobie, że ten indeks to jest y, najmniejsza y, liczba, że po prostu pod tym indeksem mamy najmniejszą liczbą, najmniejszą liczbę, jaką do tej pory znaleźliśmy. No to zróbmy sobie właśnie coś takiego. Czyli zrobię sobie tutaj y, zmienną minimum index i przypiszę do tego minimum index wartość i. Czyli wartość i, czyli ten element, na którym stoimy. I co musimy zrobić, jak już stoimy na jakimś elemencie, jeśli przechodzimy przez te wszystkie elementy? No to jak jesteśmy, powiedzmy, tutaj na pierwszym, no to musimy porównywać go z, tutaj z tymi elementami na prawo. Czyli rozpoczynamy od dziesiątki i tą dziesiątkę z nim porównujemy. Czyli od którego indeksu zaczynają się te nieposortowane liczby, te liczby w prawą stronę. Czyli jesteśmy tutaj, powiedzmy, na i, no to jeśli tutaj jest i, no to tutaj będzie indeks i plus jeden. No to zróbmy sobie teraz te przejścia. Czy to będzie oczywiście też pętla. Użyję sobie zmiennej j.
I będziemy przechodzić aż do ostatniego elementu w tablicy, no bo chcemy porównać tą, y, tą liczbę ze wszystkimi y, w prawą stronę aż do ostatniego elementu. I tutaj to zero musimy, tak jak właśnie wcześniej mówiłem, zamienić na i plus jeden, czyli że rozpoczynamy od elementu, od pierwszego elementu na prawo, od tego elementu, na którym jesteśmy, i czyli tego elementu, który chcemy porównać ze wszystkimi elementami w prawo. No tak, już mamy zapisane te dwie pętle, które realizują nam te wszystkie operacje, które potrzebujemy, czyli będą nam porównywać te właśnie liczby. No to wypiszmy sobie tutaj, jakie faktycznie indeksy nam tutaj wpadają pod te zmienne. Czyli w sumie jeszcze nie if, tylko napiszę sobie console log i wypiszę sobie zmienną i i zmienną j. W sumie tutaj mało widać, to jeszcze sobie tutaj, jak już przejdę przez y, tutaj całą pętlę j, to sobie napiszę, że jest to już koniec przejścia. Jeszcze sobie napiszę, które to jest przejście, że to jest i, a że i jest od zera, to sobie dodam jeszcze jeden. OK. I teraz już jest to bardziej przejrzyste. Czyli zerowy element, yy, czyli liczbę pod zerowym indeksem porównujemy z liczbą pod pierwszym, drugim, trzecim i czwartym indeksem. I później liczbę pod pierwszym z drugim, trzecim, czwartym i tak dalej. Na końcu już tutaj jest trzecia z czwartą, czyli już to nasze ostatnie porównanie. Więc wszystko nam tu y, wygląda, że jest ok. No to teraz y, zróbmy sobie faktycznie to sprawdzanie, czy jakaś liczba z tej prawej strony czasem nie jest mniejsza od tej liczby, którą wybraliśmy na początku. Więc y, możemy sobie napisać if i sprawdzić, czy y, ta liczba z prawej strony, czyli pod daną zmienną j, czyli na przykład array od j, jest mniejsze od tej liczby, od której zaczęliśmy to przejście, czyli od y, liczby, która właśnie jest pod tym y, minimalnym indeksem, czyli array od minimum index. Jeśli taka sytuacja wystąpiła, to znaczy, że y, jakaś liczba jest mniejsza od tej liczby, która jest pod minimalnym indeksem, czyli musimy sobie zaktualizować ten minimalny indeks i przypisać do niego właśnie tą liczbę, czyli właśnie to j. I teraz jak sobie już przejdziemy do końca tablicy, czyli zobaczmy sobie to na wizualizacji, No to jak już jesteśmy na tej czternastce, no to to, co później robimy, to sprawdzamy, czy ta liczba, od której zaczęliśmy, jest y, różna od tej liczby, czy tak naprawdę w sumie nie liczba jest różna, tylko czy te indeksy są różne, no bo najpierw twierdziliśmy, że tutaj jest najmniejsza liczba pod indeksem zero, a później okazało się, że jednak ta liczba jest mniejsza, a która jest pod indeksem jeden, czyli zero jest różne od jeden, czyli w takiej sytuacji właśnie zamieniamy sobie te liczby miejscami. No to zróbmy sobie właśnie takie coś, czyli sprawdźmy, czy minimalny indeks jest różny od swojej wartości początkowej i w takim przypadku musimy sobie właśnie wykonać y, zamienianie tych elementów. Czyli wywołam sobie funkcję swap, przekażę sobie tablicę, na której pracujemy i przekażę tutaj, że ten y, minimalny indeks musi się zamienić z i. No to teraz sobie wyczyszczę konsolę, uruchomię algorytm i zobaczmy. Mamy posortowaną tablicę dziesięć, czternaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści siedem. Czyli wszystko nam tu działa w porządku. Tutaj ten console log też mogę usunąć. Wykonam sobie jeszcze raz kod, czy nic się nie uszkodziło. Dalej działa poprawnie. Więc tak jak widzisz, algorytm Selection Sort jest całkiem prostym algorytmem. E, możemy się jeszcze tutaj zastanowić, jaka jest złożoność e, obliczeniowa tego algorytmu. Więc mamy dwie pętle, które przechodzą po prawie wszystkich elementach i są w sobie zagnieżdżone. Czyli będziemy mieć tutaj złożoność obliczeniową e, n kwadrat. A jeśli chodzi o złożoność pamięciową, no to nie tworzymy tutaj żadnych dodatkowych obszarów w pamięci, nie tworzymy tutaj żadnych dodatkowych tablic. Po prostu pracujemy na tej tablicy, którą mamy i ewentualnie zamieniamy w niej elementy, czyli złożoność pamięciowa będzie tutaj jeden.